Cześć, zaczynamy szybką konfę, a żeby nie było mnie za dużo w mediach, dzisiaj mamy zastępstwo.
Siema. Co z przyszłością Jędzy?
To jest na pewno bardzo dobra informacja dla nas wszystkich, dla całego klubu. Nasz kapitan przedłużył umowę. Można powiedzieć, że pewna formalność została potwierdzona, bo od dłuższego czasu jakby się na to też zanosiło i cieszę się, bo to myślę, że jest też droga dla, dla klubu, żeby ludzi, którzy są i udowodnili wielokrotnie, że dają jakość drużynie, żeby po prostu tutaj z nami zostawali na, na dłużej.
Na treningach był już Joel Valencia. Co o tym powie trener Vuković?
Ja muszę przyznać, że naprawdę bym się czasami spodziewał, że któryś z dziennikarzy sam wyjdzie z inicjatywą i powie, że zawodnik, który jest od półtora dnia w klubie, żeby tak szybko nie dostawał swojej szansy, a, a, ale jest zawsze odwrotnie i zawsze jest to jakby pierwsze spodziewane pytanie. Joel nie będzie brany pod uwagę w meczu jutrejszym, ponieważ jest po prostu z nami dosłownie jeden trening. I
Mecze z Górnikiem to zawsze był klasyk. Czy nadal tak jest?
znaczy podejście jest może nie jak do, do klasyku ligowego, ponieważ ja jako jeszcze zawodnik w Legii też tych klasyków powiedzmy nie grałem, tak, bo to było jeszcze lata wcześniejsze, a i
Pan doceni.
na pewno doceniamy klasę i doceniamy to, jak Górnik zaczął ten sezon. Wydaje mi się, że w tej lidze nic nie może mnie zaskoczyć i jestem po prostu tego doskonale świadomy, że drużyna, która powiedzmy była w dolnej, dolnej ósemce, tak samo jak Raków, tak samo jak Zagłębie Lubin, Górnik tym bardziej wygrywając trzy mecze pokazuje, że ta linia jest bardzo cienka tutaj i co sezon się powtarza to samo, że kilka drużyn powiedzmy w poprzednim sezonie walczących o wręcz o utrzymanie, nagle w następnym sezonie są kandydatem na, na coś dużo więcej. I
To by było na tyle. Dziękuję wszystkim i zapraszam na kolejną szybką konfę.